Witajcie kochani, właśnie tutaj się zebraliśmy i jedziemy na kolejną wycieczkę niedaleko naszego miejsca zamieszkania. Kolejne miejsce, którego nie zdążyliśmy nigdy odwiedzić, nigdy nie, nie byliśmy tam i jest blisko, a jest w ogóle niezauważane. A właściwie tak teraz myślę, że chyba ja kiedyś tam byłam, ale to było bardzo, bardzo dawno temu i byłam tylko w części tego miasta. E, Żeby już potem Was nie zanudzać tam na miejscu, to parę takich faktów. Może ktoś po tych faktach domyśli się, gdzie jedziemy właśnie, gdzie jesteśmy w drodze. Więc przygotowałam tutaj parę takich rzeczy. Miasto zostało założone w tysiąc sześćset czterdziestym trzecim roku, a w tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku nabrało prawa miejskie, więc to jest jedna z małych podpowiedzi. Kolejną podpowiedzią jest, że to miasto należy do takiego małego trójmiasta kaszubskiego, więc to jest kolejna podpowiedź dla Was. Oraz w tym mieście, a właściwie jakby w części tego miasta, znajduje się jedna z piękniej położonych kalwarii. I żeby przejść tą kalwarię, idzie się kapliczkami przez las. Więc jest ba- tak bajecznie położona. No i myślę, że te trzy podpowiedzi zdradzą już Wam, w jakie miejsce jedziemy. Ale dokładniej powiemy Wam, jak już będziemy na miejscu i w jakim mieście. Do zobaczenia. No i moi drodzy, dojechaliśmy do tego miejsca, o którym Wam trochę historię już przybliżyłam. Jesteśmy właśnie przed pałacem Wejhera, Wejherta bodajże, <laughs> dokładnie Wam napiszę. Tutaj jest przygotowany cały taki stawek, jak widać z domkiem dla kaczek i różnego ptactwa. Tutaj mieszkał założyciel Wejherowa w tym budynku i bodajże jeszcze Przebendowscy tu mieszkali, ale tego nie jestem w stu procentach pewna. Teraz tutaj właśnie dochodzimy z Nalusią do jakiegoś miejsca, gdzie tutaj ptaki są. Sokoły czy coś? Zaraz zobaczymy. Rzeczywiście tutaj widać, widzicie? Taka, zaraz zobaczymy. Tutaj właśnie są opisania. Aha, tutaj jest Aleks i Maja. I pochodzi z Warmii, a Maja pochodzi z Wielkopolski. Więc tutaj widzimy. I są to dwa bieliki zwyczajne. Czyli już tutaj mamy miejsce przygotowane. Tutaj możecie zobaczyć nawet u góry. Nie wiem, czy będziecie tutaj widzieć, siedzi ten ptak. Więc jest jakaś atrakcja kolejna w tym parku wejherowskim, co można przyjść, zobaczyć. Myślę, że też dla dzieci, zresztą tak jak widzieliście przed chwilą w trasie, trochę przyspieszonej, jak to wygląda. Park jest dostosowany i dla dzieci, i dla spacerujących, i dla odpoczywających, więc coś pięknego. A jeszcze z drugiej strony jest jakaś druga klatka, oprócz bielika coś jeszcze jest, więc pójdziemy zobaczyć. A tutaj można zobaczyć e, przepiękne, takie klimatyczne mostki z wodą, z rzekami. Park jest niby troszeczkę ułożony, a taki trochę puszczony samowolnie, więc pięknie, zielono, elegancko. I rzeka dopływa tutaj, jak widać troszeczkę, do tego pałacu, do którego zaraz, mam nadzieję, dojdziemy. Się okazało, że to są dwa bieliki i każdy z nich jest w jakiś tam sposób ranny. E, samiec nie widzi na jedno oko. O, może zaraz będzie leciał. Zobaczcie, jak ładnie leci. Samiec nie widzi na jedno oko, a samica nie ma dwóch palców w szponach. Więc też to w jakiś tam sposób one zostały znalezione i są tutaj e, nie na siłę, ale przetrzymywane, żeby uchronić ich życie, bo już nie są w stanie samodzielnie funkcjonować w świecie.
A to miejsce, które Wam przy, pokazywałam wcześniej, z tym domkiem na środku, jest przygotowane dla pelikana różowego, które tutaj opisane jest mniej więcej, o co chodzi. A tutaj jest napisane na dole, że pelikany z naszej hodowli mają codziennie wyżywienie ryby, rybami słodkowodnymi i tak dalej, więc tutaj chyba one mają miejsce swoje, gdzie są hodowane. A tutaj, moi drodzy, widzicie w całej okazałości e, pałac. Aktualnie w tym pałacu znajduje się Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. E, rzeczywiście pałac został zbudowany e, przy, e, przez właścicieli dóbr wejherowskich, Kaiserlinków. Chociaż od lat kilku obiekt jest restaurowany, muzeum prowadzi podstawową działalność, jaką jest gromadzenie, opracowywanie i upowszechnianie dóbr kultury z zakresu piśmiennictwa i muzyki kaszubsko-pomorskiej, dokumentując tym samym dorobek ubiegłych i współczesnych pokoleń Pomorzan, ze szczególnym uwzględnieniem dokonań świadczących o odrębności kultury kaszubskiej. Mają tutaj bezcenne e, rzeczy właśnie z zakresu piśmiennictwa i aktualnie obiekt cały jest wykorzystywany typowo tylko jako muzeum. Jest odrestaurowywany. A tutaj, moi drodzy, jak się tylko odwrócimy, no weszliśmy, to mamy kolejną klatkę i tutaj jest żuraw koroniasty. I tutaj też jest opis, że gatunek ten jest zagrożony wyginięciem, przypisuje się bardzo wysokie ryzyko wymarcia w stanie dzikim w niedalekiej przyszłości. Ma status E N w Czerwonej Księdze Gatunków Zagrożonych. Ciekawostką jest fakt, że koronnik szary został wybrany jako narodowy symbol Ugandy.
Jak skacze fajnie. Tamten jeden tak szaleje ładnie idź na to jeszcze. A jeszcze tam na górze są.
Zobaczcie, możemy je zobaczyć tutaj na żywo. Też jesteś, tak? Też jesteś. Piękne, charakterystyczne, przy o przepięknych barwach i charakterystycznym bardzo wyglądzie.
Są ptaszki?
Znajdują się tutaj dwa na dole, dwa u góry są, siedzą na drzewkach.
Aha. I tam jeszcze jeden stoi.
Jak się rozkłada skrzydła.
Jak one tam leciały?
No więc...
No.
Czyli w drugiej klatce znajdują się...
Marek, on nie
Chodź, Ładu.
W drugiej klatce znajdują się właśnie takie oto piękne ptaki.
To on jedzie.
Nie Rosalia.
Nie kop, co ty robisz?
O.
Chodź tu. Nie kop Rosalia.
Pysia, bo się przestraszy, nie wolno.
Ej, gdzie oni idą?
Uciekają od ciebie teraz.
Chodź Rosalia, chodź.
Nie.
No i nie będą tak jedli przez szyby.
Idziemy dalej oglądać park.
Ale
Kochani, właśnie tutaj idziemy parkiem i zobaczcie, nie są kaczki, to są też czarne łabędzie tutaj w parku. Owszem, jest napisane, że jest zakaz dokarmiania pieczywem, ponieważ pieczywem nie wolno dokarmiać ptaków. No ale wyglądają przepięknie, zjawiskowo wręcz. A idąc cały czas parkiem, to mijamy jakieś właśnie akweny wodne, place zabaw i różnego takiego rodzaju miejsca. Jest bardzo, bardzo pięknie to wszystko zadbane i dostosowane, żeby każdy mógł tutaj przyjść i właśnie mm, popodziwiać, jak tutaj to wszystko wygląda. Teraz idziemy, może znajdziemy jeszcze jedno fajne miejsce i będziemy szli już w kierunku Kalwarii. Kochani, tam było przygotowane miejsce, tak jak myśleliśmy, jest zimowanie pelikanów i pelikany są te różowe, tutaj przygotowane i pewnie zimowane, więc mają przygotowane swoje miejsce, są przepiękne. Nie wiem, czy widzieliście przed chwilą, jak rozłożył skrzydła. Te pelikany są na skrzydłach numerowane, ale kolorystyka, rzeczywiście pelikan różowy, piękny, duży, ale powiem wam tak, że zapach nie jest za cudowny.
Zobaczcie.
Pelikany się już cieszą, dlatego że z tego co widzimy chyba idzie karmienie. Pan będzie karmił pelikany. A z drugiej strony jeszcze tutaj widzicie czarnego łabędzia, który jest chyba chory, bo ma, yy, nie ma piór na skrzydłach.
O, widzisz?
O, przyszły trochę bliżej te pelikany.
Jest pan rybki na wiaderku. Dobra.
Czyli jednak nie mają takiego zaufania do człowieka.
O.
O, teraz pan wlał im ryby.
I one idą sobie jeść teraz.
I teraz pewnie pelikany podejdą za chwilę jeść. Wszyscy się tutaj <laughs> zbiegli i zeszli, bo było karmienie pelikanów. Bardzo ostrożnie, powoli podchodzą. To nie jest coś, co szybko.
Widzisz?
Więc trochę są oswojone z człowiekiem, bo my możemy tutaj stać, ale...
Biorą sobie jedną rybkę i pan to chyba później też są.
O!
Wybierają już trochę.
O i po...
Widzisz? O, jakie duże rybki mają?
biorą rybę.
I walczą o nie.
O, widać teraz jak nabierają wody z rybą.
Jeden się boi chyba, wiesz? O, patrz,
I mają teraz w pysku.
widzisz?
W dziobie, przepraszam, nie w pysku.
Pali przesuwa sobie. Trochę wody.
Przesunął, połknął. O, i połyka.
Namoczył.
Nabiera wody, żeby łatwiej było mu przełknąć tą rybę. O, i już ryba poszła do środka, do żołądka.
Ale zjadł, co? O, odbiło mu. Widzisz, jakie duże mają dzioby? Jakie mają duże stopy. Widzisz? Jakie mają duże stopy?
O, kolejny teraz będzie jadł i się męczył <laughs> z rybą. To nie jest takie proste, jak się jest takim połknąć taką rybę, że ona się przykleja, pewnie zahacza. A muszą połknąć.
Idziemy teraz? Przeglądamy jeszcze.
On cały czas się męczy tutaj.
No mów. Oglądamy czy idziemy? To znaczy? Oglądamy.
Ten, ten pelikan tutaj teraz próbuje zjeść cały czas. Udało się. No więc zostawimy teraz pelikany w spokoju, żeby zdążyły zjeść. O, <laughs> zahaczają się, żeby nie podjadały. No, a my idziemy dalej.
Go ugryzł w kupę i odskoczył.
Widzicie, natrafiliśmy tutaj na dwa niedźwiedzie polarne i cztery pingwiny. A tu na zdjęciach widać, że kiedyś z tego była fontanna. I Wejherowo coś słynęło właśnie z tego, że ludzie robili sobie często zdjęcia. Jeżeli macie ochotę, to przybliżę Wam krótki opi- opis do zapoznania się. A my lecimy dalej. Zostawiamy niedźwiadki i pingwiny. Kochani, co jakiś czas w tym parku, zresztą przepięknym, jesteśmy zaskoczeni bardzo, bardzo pozytywnie, znajdują się takie obeliski, które wyglądają właśnie tak. I na tych obeliskach są e, fragmenty alfabetu kaszubskiego, a naokoło tego obelisku można zobaczyć cały alfabet kaszubski ze wszystkich stron. Więc jest wszystko tutaj rzeczywiście bardzo nawiązujące do kultury kaszubskiej. I dochodzimy do kolejnego ważnego punktu w Wejherowie i bardzo znanego w Polsce i na świecie. To jest Kalwaria Wejherowska, gdzie kapliczki są porozkładane po całym lesie. I można właśnie zobaczyć wszystkie też historyczne kapliczki, jak tutaj to wszystko wygląda. Oraz jest dla wszystkich taka przygotowana mapa z tymi kapliczkami i opisane są wszystkie, jak się nazywają. Więc chyba teraz będziemy musieli ruszać gdzieś w tamtą stronę. Widzicie, w całym lesie są porozkładane takie kapliczki. Każda jest w innym stylu, inaczej wygląda. I można wszystko tutaj praktycznie bardzo spokojnie przejść i zobaczyć. A Wielki Piątek oraz e, jak jest odprawiana droga krzyżowa, to rzeczywiście tutaj te drogi krzyżowe są odprawiane i chodzą po wszystkich kapliczkach.
A teraz czekają nam niesamowite schody do góry.
No to jeszcze schody ruch.
Tutaj jest no, część najgorsza przed nami. Oczywiście Nala to się biegnie pierwsza, ale teraz jeden po drugim, jeden po drugim trzeba lecieć. I zobaczcie, kochani, te kapliczki są tak poukrywane w lesie, że idziesz drogą i właściwie nawet na początku e, ich nie widzisz. Potem podchodzisz i jest kap- e, są różnego rodzaju kapliczki. Kapliczek w tej drodze krzyżowej jest dwadzieścia pięć, więc jest ona jeszcze bardziej podzielona i rozłożona, żeby jeszcze bardziej zrozumieć e, istotę całej drogi krzyżowej. A my lecimy dalej. Jakiś czas macie tutaj takie znaki, do jakich kapliczek możecie się kierować. To są te, co przed chwilą Wam pokazywałam. Więc na pewno, na pewno się nie zgubicie, a będziecie wiedzieć, w jakim kierunku idziecie. Naraz też sprawdza totalnie wszystko. Bo wszystko jest tutaj bardzo, bardzo ważne, wszystkie orzechy. Idziemy dalej i mamy kolejną kapliczkę, taką malutką, ale jest też schowana w lesie, że trzeba po schodach do niej dojść. Siódma kaplica domu Annasza. To jest tabliczka, opisane jest, w którym roku zbudowano i kto ją ufundował. Założyciel miasta Wejherowa, Jakub Wejher. Kochani, i tym oto widokiem kończymy dzisiejszą wycieczkę. Za chwilę pakujemy się do samochodu i ruszamy na coś do jedzonka. Jeszcze za mną widzicie dwie kapliczki. Jedna z nich to jest Pałac Piłata. A myślę, że cały filmik troszeczkę chociaż Wam przybliży Część Trójmiasta Kaszubskiego, czyli Wejherowo. Jeśli Wam się filmik podobał, to subskrybujcie, lajkujcie i zostawiajcie komentarze, ponieważ też myślę, że nie jestem nieomylna i mogłam jakieś tam małe gafki powiedzieć, chociaż postaram się to wszystko Wam wyprostować. Więc do zobaczenia w następnym filmiku. Jeszcze nie wiem, gdzie pojedziemy, to się okaże. I miłego dnia Wam życzę. Pa, pa!